Shalom i dzień dobry. Dzisiaj krótki wykład, fragment z Talmudu, traktat Ta'anit, strona siedem. Prosił Rabbi Zeira od Rabbi Irmia, żeby coś nauczył. Rabbi Irmia powiedział, że ma słabe serce, słabo się czuje, może źle się czuje. Przy czym Rabbi Zeira poprosił, no to je, jednak niech nas nauczyciel nauczy coś z Agady, czyli z etycznego, z moralnego nauczania Tory ustnej. Przy czym Rabbi Irmia się zgodził, zacytował werset z Księgi Dwarim, rozdział dwadzieścia, werset dziewiętnaście. Jeżeli będziesz oblegał miasto wiele dni, stanowszy do walki przeciwko niemu i tak dalej, nie niszcz ich drzew, podnosząc na nie siekierę, możesz z nich jeść, a nie wolno ci ich ścinać, bo drzewo pola jest człowiekiem, albo bo człowiek jest drzewo pola. W następnym wersecie, ale drzewo, o którym wiesz, że nie jest drzewem owocowym, możesz zniszczyć, ściąć je i budować machiny i tak dalej. No i powiedział Rabbi Irmia, czy, fakt, czy faktycznie człowiek jest drzewem pola? I mówi Rabbi Irmia, że tutaj Tora wskazuje do nauki odnośnie uczonych. Od jakiego uczonego, od jakiego erudytę wolno się uczyć i od jakiego nie. No i mówi Talmud, czyli od, że to jest jak, jak te drzewa, tak? Te, które dają owoce, no od nich wolno jeść i te, które nie dają, no to od nich nie wolno. I tłumaczy Talmud, uczony, który jest hagun, zaraz wrócimy do tłumaczenia tego słowa, uczony, który jest hagun, od niego należy jeść, czyli od niego należy się uczyć, a ten, który nie jest, od niego należy odciąć kontakt. No i co oznacza słowo hagun? O, ogólnie hagun oznacza odpowiedni. Z analizu, z analizy gramatycznego tego słowa to można powiedzieć, że oznacza również umiarkowany. No ale jak zdecydować, kto, jaki mędrzec, jaki erudyta jest umiarkowany i jaki nie jest? No bo umiarkowanie zależy od kultury, zależy od człowieka i znaczna większość rabinów, mędrców nie są introwertami, bo to też nie jest coś, co Talmud chwali. Talmud zresztą mówi, że człowiek wstydliwy nigdy się nie nauczy, dlatego że nauczenie się polega na stawianiu pytań, a człowiek, który się boi stawiać pytania, no to nie będzie uczony.
Tłumaczy nam Rabbi Shlomo Eidels, jeden z największych interpretatorów właśnie Agady Talmudu, nazwany Maharsha z akronim jego inicjałów. On mówi, że uczony, który jest hagun, który jest odpowiedni, to oznacza człowiek, który studiuje Torę dla, dla jej, dla Tory, czyli dla zrozumienia lepszego, co Tora mówi. Dla niego, mówi Maharsha, Tora jest eliksirem życia. No, należy zrozumieć, że człowiek, który studiuje Tora dla jej, dla głębszego, lepszego zrozumienia, co Tora od niego wymaga, no to jest człowiek, który chce się jak najlepiej, co się da, jak najwięcej, co się da, dopasować do tego, co Tora mówi. Przy czym ona jest jego eliksirem życia. Ale są inni uczeni, pisze Maharsha, dla, którzy nie studiują Torę dla jej, czyli mają jakieś inne powody, jakieś inne cele w studiowaniu. No i dla nich, pisze Maharsha, to Tora jest eliksirem śmierci. No i tutaj już y, potrafimy, my, normalni ludzie, y, zrozumieć, jaki jest nasz obowiązek, kiedy wybieramy, kto ma być naszym nauczycielem Tory. Y, co oznacza, że on jest odpowiedni lub nie. No jeśli widzimy, że on studiuje Torę, żeby ją zrozumieć lepiej, co pokazuje jego ciągłe dopasowanie się do niej, no to on jest odpowiedni. A jeśli nie, no to on nie jest odpowiedni i nie należy się od niego uczyć. No i tutaj widzimy, że jednak no trochę, trochę z, z odpowiedzialności w, w bycia ogniwem łańcuchu przekazywania Tory jest na barkach każdego człowieka, w tym, że on i ona muszą sobie wybrać, kto jest jego albo jej nauczyciel Tory, i przy tym jest wymagane co najmniej zrozumienia albo zauważenia, kto jest odpowiednim nauczycielem i kto nie, jak wyżej tłumaczono. Dziękuję za uwagę i życzę miłego dnia. Shalom.